Dziś proszę Cię o jedno. Nie wracaj do bagna, z którego ostatkiem sił udało Ci się wygrzebać. Jeśli wyszedłeś lub wyszłaś z toksycznego związku, to chcę Ci coś powiedzieć. Myślę, że teraz, gdy minęło trochę czasu, możesz spojrzeć na tę sprawę bardziej świadomie i racjonalnie, bez tej mgły mózgowej, która przesłaniała Ci widok tego, w czym tkwiłaś. Porównaj swoje życie teraz z życiem wtedy. Spokój, którego doświadczasz, a o którym wtedy mogłaś tylko pomarzyć. Radość z życia, radość ze spotkań z ludźmi, z którymi wtedy nie było Ci wolno się spotykać. Radość z uczęszczania na zajęcia, które kochasz, a które wtedy były krytykowane i wyśmiewane. Porównaj bagno, w którym tkwiłaś, z życiem, które prowadzisz teraz. Droga do lepszej siebie jest trudna i usłana wątpliwościami. Toksyczni ludzie dokładali wielu starań, byś te wątpliwości teraz miała. Ale najważniejsze to im nie ulec. W trudnych chwilach nawet twój umysł będzie próbował cię oszukać, bo będzie ci przypominał tylko te dobre chwile, a ukrywał te złe. Będą wątpliwości, uczucie tęsknoty, osamotnienia, porzucenia i braku celu. Ale bądź świadoma, że te momenty przychodzą i odchodzą i z czasem będzie ich coraz mniej i będą słabsze. Traktuj te momenty jak opady deszczu. Popada, popada, ale już po chwili przestaje i znów wschodzi słońce. Pamiętaj o tym i pod żadnym pozorem nie wracaj do bagna, w którym tkwiłaś.